Trochę adrenaliny. Idziemy do wujka Kennego. I wujek Kenny co nam da do roboty? Dobra, przyspieszamy to, bo mi się nie chce, a ja chcę nadupcankę jakąś. W sumie gram tylko dlatego, że się strzelają. Mnie to tam mało interesuje fabuła. I o czym oni tam pepleją. Najfajniejsza chyba misja była ta, którą ten taki sadysta miał obrotówkę. A, no to ja mam strzelać, tak? Ale zajebiście! A, i zaraz ja będę na maszynóweczce. He. A, będzie rzeźnia! Ua, dawać. Wow, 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 ile was tu jest! Czuję się jakbym, była taka misja w Medal of Honor, gdzie właśnie strzelaliśmy do takich kolesi, żeby nas na przykład, wiecie, to chyba była misja gdzieś, no, zagrożenie. Ja wam dam full zagrożenie i będziecie mieć dopiero. Aha, to my mamy full zagrożenie zrobić. No to takie jaja. O, coś tam. O nie, to tak nie będzie. Bazuka na mnie. To nie fajnie. A, piękna rzeźnia. Wprost epicka. Nie będę strzelać, bo wybuchnie. I co jest grane? Jump, jump! Aha, czyli miałem się zabić, tak? You drive, I can't handle shifts. Dobra, no to ty. Aha, dobra, to teraz my jedziemy. Czyli tak jak podczas walki z sadystą, co jest grane? A nie, już myślałem. Aha, to wykrywa miny, a ja wjeżdżam w te miny. Tak, dobrze mówię? Nie wiem, czy to dobrze robię, ale dobra. Może to tak ma być. Na razie nie wybucha mi auto, ale rzeźnia. Nie słyszę sam siebie. Niedobrze. Dobra, jakoś się udało. Nie jest ciężka ta misja, chyba że za chwilę coś się jeszcze będzie działo. Pozwólcie, że sobie strzelę kosteczkami. Niestety nie wszystkie, przepraszam, wystrzeliłem wcześniej.
O, a może to jest ostatnia misja? Ale by były jaja. Jaja jak berety. Dajesz. Pokaż, na co cię stać. No. Ach, szkoda, już myślałem. Dobra, jedziemy do następnego czereśniaczka. I to będzie... Jakie ammunition? Minigun? Handguns. No właśnie, ja kupiłem wcześniej pistolety 2. Nie pamiętam, czy wam to mówiłem. Shotguny to nie. Assault Rifles też nie. Heavy Guns nie. Projekty też nie. Dobra, nie chcę mi się na razie kupować. Kasiorki mam, to co mi tam. A, mieliśmy sobie GPS-a włączyć. Tylko nie GPS-a, nie, nie, nie. Mapę. Znaczy, ach, mówię nie. Mówię co innego, a myślę o czym innym. A nie, w sumie to jest blisko, dobra. Myślałem, że jakiś daleki kawałek. Co ty chcesz, kobieto? Odeszłem od ciebie. Wozimy, a nie wierzymy, czy nie wiem, co tam chciałem powiedzieć, ale coś się język plącze. Kolejny e-mail. Przykro mi, kierowco, żeś się tak wywalił. Ale jak my jesteśmy blisko literki Z, no to będzie Z jak Lord Z. Z Power Ranger. O, super. Szybko, żem to zrobił. Mieczem. Aha. So kill the little bastard. Co jest, mają mnie zabić? Aha, no to takie jaja. No to czekajcie. Nie, teraz to... Wow, wow, wow. Co wy to tam macie? Nie, trzeba uważać, bo oni mają karabiny szturmowe. Szturm! Tak, ja. Wow, zaraz... Nie, na szczęście mnie jeszcze nie haratają. Co jest grane? Nie, nie biorę piły spalinowej. Szturm wam pokażę, jak to się szczela.
No pewnie, że zginiesz. A coś ty myślał? Dobra, bierzemy pistolety. Eco Power się kłania. Eco Power! Będzie moja ksywka. A nie, nie jest ksywka. Nie jest ksywka w sumie. To jest takie coś, co lubię mówić. W końcu jestem ekonomiczny. I będzie Eco Power. A, przyspieszyłem niechcący. Sorry za to. Czyli Zuhong jest zdrajcą, tak? A, Zu Bodyguards. No to Bodyguard. Ale nie, ich jest za dużo. Albo w sumie dobra, poczekajcie. Dobra, tak ich załatwimy. I proszę, shotgun lepszy od maszynówki. Kto by pomyślał? No, osłaniamy się. No, powiem szczerze, że na razie jakoś mi to idzie. Dobra, wyrzuciło go, idziemy dalej. No chodźcie tu. Leczenie jest, to mi to tam gówno jeszcze zrobi. O, jeszcze pancerz nawet. I jest, pięknie. O, na windę, to poczekajcie. Muszę jeszcze sobie leczonko wziąć. Ale wygląda, jakby to była ostatnia misja. Albo przynajmniej przedostatnia. Ale akcja jest! Ła! Mam nadzieję, że nikt to nie słyszy na polu. Mam otwarte okno. Że się tak wydzieram. Eko powersowo. No co jest? Max Payne się kłania chyba. Wow. Przynajmniej wiem, jak ma strzelać. Co to jest? Aha, RPG. No czy ja wiem. Czekajcie, zobaczymy pistoletami. Nie, jednak będę musiał to wziąć RPG. Nie, nie, nie to. Ale w sumie to jest... Nie! Co za idiota! Zamiast się ruszyć, to on jakieś głupoty wyprawia. No, pięknie. Zauważył, że mam RPG, to teraz będzie maszynówka.
Nie mam ammo. Ammo coraz gorsze. Po co ja to strzelałem? Nie wiem. Mam jeszcze dwie naboje. Dobra, dostałeś. Aha, dobra. Aha, żeby odłożyć? Nie, zejść. Ale nie, chyba nie stracę, bo... O nie. Znowu... Shotgunik zrobi swoje i wam pokażę. Nunu. <laughs> Nunu wam pokażę. Wow, ale was jest tam. Jaka mochotonga. Ja wam dam mochotongę. O nie. Uciekamy. Chodź tu. Ale zajebisty jest ten shotgun, powiem szczerze. On taki niby niepozorny, ale jednak dwulufowy. Daje w dupę, naprawdę. W sumie pistolety najmniej przydatne, a zresztą po co ja to brałem leczenie. Nawet granaty się sprzydadzą. I leżysz, kolego. Świetnie, jeszcze pancerz mi dacie. Zajebista misja. Nie ma co. Aha, znowu. Aha, teraz drugie. Nie no, powiem szczerze, że wygląda to na ostatnią misję. Znaczy ja nie wiem, bo to jest na ślepo, przypominam. Zuchong, ty zdrajco, pokażemy ci. Co jest grane? No przecież celuję w niego, a on jakoś nie wiem. Dobra. Dobra, jak tak to rozegrałeś, no to trudno. Idioto. No, dajesz. Pokaż, na co cię stać. Chodź tu, czereśniaczku. Coś mi się wydaje, że jeszcze będzie bitwa na wodzie, bo tam widzę łódkę. Ale to może tylko moje przypuszczenia. O, jakiś pisk opon słyszę. O Boże. Nie, uciekamy. Nie zabijajcie mnie. Jestem tylko cywilem. Chodźcie tu.
He. Ilu naraz pokonałem. Nie, trzeba spierdzielać. Za dużo was tam jest. Ale ammo byście mi dali, co? Czekajcie, sprawdzę, jak tam ammo. Może pistoletami zaatakujemy. Coś przycina lekko. Nawet pistolety was zabiją. Tacy jesteście cieńcy. Ech. Słabizna swoich ochroniarzy z Uhongu. O, coś mnie tu atakuje. Chodź tu, czereśniaczku. No come on! No nie, jak tak blisko, to już bierzemy shotgun. Nie ma co ryzykować. Uzi jest cienkie. No on leży, a tego nie zabijesz. Nie zabijesz w imię dobroci. Znaczy się w imię miłosierdzia, żeby go, wiecie, skrócić mu męki. Znowu Zuhong. Ech, ty Zuhongu, już ostatni strzał i będzie po tobie. Wow, tego żem się nie spodziewał. No. No, i co jest grane? Hehehe. No! Oh yeah! Ja mówię oh yeah, a ty oh no. I będzie dobrze. Nie jest mi z tego powodu przykro, zasłużyłeś sobie na to. W końcu. Ale wspominam z tobą piękną rzeźnię, którą kiedyś tam mieliśmy. Czyżbym stracił swoją obrotówkę? Będę bardzo zły. No na to wygląda, trudno. Żegnaj, obrotówko. Zrobiłaś mi tyle radości. Mimo że ci nie używałem, ale bez nagrywania sobie strzelałem kiedyś. Wystarczą chyba. No, a w sumie dobra. Miałem coś powiedzieć, ale dobra. Dobra, jakiś e-mail kolejny. Wujek Kenny coś od nas chce, ale co chce, dowiecie się w kolejnym odcinku, właściwie kolejnej sesji. Także żegnam się z wami, do usłyszenia. Na razie.